Motorola ostatnio przeplata lepsze ze słabszymi konstrukcjami. Powoli w portfolio Motorola robi się tłoczno, a nazewnictwo staje się przy tym coraz mniej czytelne. Mam na imię Bartek, a Motorola Moto G pięć G Plus idealnie wpasuje się w to, co przed chwilą Wam powiedziałem. Wykonanie tego smartfona jednak nawiązuje według mnie do tegorocznej serii G osiem. Niepocieszający jest fakt, że Motorola znowu implementuje plastik na pleckach, który się rysuje. W tym wypadku plecki dają wrażenie trochę bardziej premium, jeżeli w ogóle tak można powiedzieć, niż w innych smartfonach od Motorola. Do tego dostaliśmy bardzo ciekawą teksturę. Jest to atrakcyjne dla oka, a sam wariant niebieski ładnie mieni się w świetle. Trzeba nadmienić, że urządzenie bardzo się palcuje, a ramka jest dalej plastikowa. Nie mamy wcięcia na aparat, nie wychodzi on też z obudowy tak jak w One Fusion Plus, ale za to mamy dwie kamerki w ekranie. O nich powiem Wam jeszcze ciut później. Jak to w stylu Motorola bywa, urządzenie to jest odporne na zachlapania, czytajcie na przykład deszcz, ale nie mylcie z wodoszczelnością. Motorola chce odświeżyć swoje konstrukcje, albo w sumie słowo rozróżnić bardziej tutaj pasuje. Z tego względu skaner odcisków palców z plecków powędrował na prawą krawędź. Nie mam nic przeciwko takiemu pomysłowi, o ile robi się to dobrze. Skaner jest umieszczony zbyt wysoko, przez to daje nam to wyzwanie, żeby przyzwyczaić się do tego trochę innego chwytu. Zastanawiam się, dlaczego producenci popełniają tak głupi błąd. Chyba że w tym wypadku Amerykanie statystycznie mają większe ręce niż Europejczycy. Sam skaner działa sprawnie z odpowiednią szybkością, natomiast życzyłbym sobie, żeby zintegrowany ze skanerem włącznik miał bardziej wyczuwalny skok. Motorola tym razem nie pozbawiła nas rozpoznawania twarzy. Podniesieniem telefonu możemy zapoczątkować ten proces. Nie należy on do najszybszych, ale możemy z niego korzystać. Moto G pięć G Plus nadrabia zaległości względem Mi dziesięć Lite, częściowo za pomocą ekranu. Mamy tutaj dostępne dziewięćdziesięciohercowe odświeżanie, co z pewnością ucieszy entuzjastów tej technologii. Cieszę się, że Motorola udostępniła nam tryb automatyczny, który sam ma decydować, kiedy zwiększa odświeżanie ekranu. Moto G pięć G Plus traci punkty na obecności zaledwie ekranu L C D I P S. Przekątna też mnie niespecjalnie przekonuje, bo to aż sześć i siedem dziesiątych cala przy proporcji dwadzieścia jeden na dziewięć. Innymi słowy, telefon jest długi i obsługa jedną ręką jest po prostu problematyczna. Jest za to wsparcie H D R dziesięć. Reprodukcja kolorów jest niezła, znów dostajemy bardzo fajne czernie, szczególnie jak na ekran L C D. Jasność jest w normie, także w ogólnym rozrachunku producent nieco się broni. Pod względem obecności N F C Motorola jest zupełnie nieobliczalna. Maszyna losująca włączona w siedzibie firmy wskazała w przypadku tego modelu, żeby jednak moduł do płatności był na pokładzie. No i całe szczęście.
Nie jestem przekonany do jakości rozmów. Głośnik jest mało donośny i powiedziałbym, że jakość rozmów jest jedynie umiarkowana. Prędkości pobierania danych są w normie. Najważniejsze dla tego modelu ma być pięć G, które usilnie jest wciskane w nazwę. Szeroki zakres pasm pozwala sądzić, że Moto G pięć G Plus będzie współpracował w każdej polskiej sieci. Warto zaznaczyć, że telefon nie potrafi korzystać z Dual SIM, jeżeli wybierzemy komunikację przez pięć G. Żeby ten model mógł skutecznie walczyć z Mi dziesięć Lite pięć G, musi mieć podzespoły w zasięgu Xiaomi. Na tym Motorola nie przeoszczędza i umieściła tutaj ośmiordzeniowego Snapdragona siedemset sześćdziesiąt pięć o maksymalnym taktowaniu rdzenia dwa i trzy dziesiąte gigaherca. Nadmienię, że Mi dziesięć Lite pięć G ma siedemset sześćdziesiąt pięć, ale z dopiskiem G i nieco wyższym maksymalnym taktowaniem rdzenia. Motka na polski rynek trafiła w najmocniejszym wariancie, za co warto pochwalić polski oddział. Mowa o sześciu gigabajtach ramu i stu dwudziestu ośmiu gigabajtach przestrzeni na pliki, a ta z kolei wspierana jest przez slot na kartę pamięci, o którym Xiaomi w swoim modelu nie pomyślało albo pomyśleć nie chciało. Motorola i w tym modelu zaserwowała nam Androida dziesięć i pakiet MyUX, czyli innymi słowy jest solidnie, ale trochę nudno. Smartfon działa szybko i stabilnie, czyli pierwsza potrzeba użytkowników jest spełniona. MyUX dodaje podstawowe opcje personalizacji, do których pewnie i tak wiele osób zajrzy raz i ostatecznie wróci do domyślnego motywu. Tak przynajmniej było w mojej sytuacji. Do tego jest oczywiście aplikacja Moto pełna gestów i autorskich rozwiązań Motoroli, ale mam wrażenie, że producent trochę osiadł na laurach i od kilku lat żyje w przekonaniu, że jak coś jest dobre, to nie trzeba tego odświeżać. Praca na jednym ładowaniu tego smartfona to niemały rozstrzał. Ogniwo spore, bo pięć tysięcy miliamperogodzin, co każe sądzić, że biedy z prądem być nie powinno. Moje testy wskazywały, że zakręcimy się od około pięciu do siedmiu godzin pracy na ekranie. Najbardziej poważnie brałbym jednak pod uwagę górną wartość, czyli przyjmijmy wartość około siedmiu godzin pracy. Motorola trochę podbiła moc ładowania, bo obecnie wynosi ona dwadzieścia watów. Ciekawie zachowuje się korektor muzyczny. W aplikacjach streamingowych różnice w profilach są niewielkie, natomiast przy pobranych do pamięci telefonu plikach muzycznych czuć już dużo większe zmiany. Motka na słuchawkach gra poprawnie, adekwatnie do swojej półki cenowej. Pojedynczy głośnik nie jest specjalnie donośny, ale gra czysto, choć basów brak. Zestaw czterech obiektywów można byłoby spokojnie okroić do dwóch. Dwa obiektywy, których mogłoby nie być, to dwumegapikselowe jednostki do makro i pomiaru głębi. Główna matryca ma czterdzieści osiem megapikseli z technologią łączenia czterech pikseli w jeden, więc zdjęcia finalnie otrzymujemy w dwunastu megapikselach. Szeroki kąt ma zaś osiem megapikseli.
Fotki za dnia prezentują się dobrze, jest niezła dynamika i odwzorowanie kolorów, spada trochę ostrość przy krawędziach. Na szerokim kącie jest zauważalnie wyższy kontrast, choć nie uważam tego w tym przypadku za atut. Nie ma wielkiej różnicy pomiędzy aparatami w przypadku odwzorowania barw, to na plus. Jest też wystarczająco ostro. Zadziwiająco dobrze ten aparat radzi sobie w naturalnym świetle. Trudno rozwodzić się więcej nad tym tematem, bo po prostu zdjęcia są dobre, ale domyślnie dobierana ekspozycja w moim odczuciu jest zbyt niska i zdjęcia na ogół są ciut zbyt ciemne. Podobnie jest ze zdjęciami nocnymi. Tryb automatyczny dosyć agresywnie algorytmem próbuje otrzymać zdjęcia, co wychodzi mu no na pół gwizdka. Z jednej strony jest mniej ziarnistości, to prawda, ale jednak kuleje szczegółowość, szczególnie w cieniach. Tryb nocny działa dwojako. W średnim zaciemnieniu podbija ostrość, ale jednocześnie wyeksponuje zaszumienie, a na takich zdjęciach jest mnóstwo dużych kropek. Dodajmy, że zdecydowanie więcej niż w automacie. W większej ciemności różnie bywa z trafieniem z ostrością i do końca sam telefon nie wie, czy ma obraz odszumiać, czy rozjaśniać, pozostawiając artefakty na fotografii. Motorola boryka się ewidentnie z problemem jakości filmów przy rozdzielczości Full H D i to już nie pierwszy raz widać. Te, które wychodzą z tego modelu, są totalnie nieostre, rejestrują jedynie tak naprawdę kształty, bo trudno tu mówić o czymkolwiek więcej. Sytuacja się zmienia diametralnie, gdy przełączymy się na cztery K. Tutaj jest już porządnie, nie cierpi stabilizacja przy tym, która wywiązuje się ze swoich obowiązków należycie. Po zakupie tego modelu od razu przełączcie rozdzielczość w ustawieniach na cztery K i cieszcie się dobrą jakością wideo. Miałem wrócić do frontowych kamer i to jest właśnie ten moment. Jedna ma szesnaście megapikseli, druga osiem megapikseli i świetną wiadomością jest obecność wśród nich szerokiego kąta. Główne oczko rejestruje poprawnie kolory, jest wystarczająco ostre, ale po przybliżeniu mogłoby być więcej informacji. W trybie portretowym przestrzegam przed nadmiernym wygładzaniem twarzy. Szeroki kąt jest już bardziej miękki, jest niższa ostrość, a i widać spadek informacji oraz dynamiki. Niemniej w dobrym oświetleniu mimo wszystko sprawuje się dobrze.
I żebym się teraz nie pomylił, z Motorola Moto G pięć G Plus jest tak, że jeżeli szukacie smartfona koniecznie z pięć G, no to tak naprawdę w niższej półce cenowej macie do wyboru Mi dziesięć Lite pięć G albo Motorola Moto pięć, Motorola Moto G pięć G Plus, e, dopóki coś nowego nie pojawi się na rynku. To wszystko z mojej strony, cześć i do zobaczenia.